Cześć! Dzisiaj mam dla Ciebie stylizację dzienną, czy też stylizację na randkę. Równie dobrze możesz taką stylizację ubrać do pracy, jeśli nie obowiązuje Cię jakiś ścisły dress code. Jest to stylizacja odpowiednia dla typów zimowych. Najbardziej dla chłodnej zimy, która jest najmniej wyrazista ze wszystkich typów zimowych, oraz dla ciemnej zimy. Jeśli zaś chodzi o czystą zimę, to zrezygnowałabym z takiego połączenia, ponieważ odcień błękitu na górze jest zbyt delikatny dla czystej zimy. Ale chłodna zima, jak i ciemna zima będą dobrze wyglądały w takim połączeniu kolorystycznym, czyli w błękicie, w chłodnym odcieniu, w zieleni, w chłodnym odcieniu oraz w dodatkach w odcieniu chłodnej czerwieni i srebrnej biżuterii. Jeżeli chodzi o ciemną zimę, to zieleń na sukience mogła być odrobinę ciemniejsza, ale ponieważ mamy tutaj dosyć ciemną górę, to ciemna zima również w stylizacji dziennej powinna dobrze wyglądać w takim połączeniu kolorystycznym. Jeśli nie wiesz, jakim jesteś typem kolorystycznym, a chciałabyś się dowiedzieć, chciałabyś poznać cechy swojej urody oraz kolory, jakie dla Ciebie są odpowiednie, czy też kolory makijażu i włosów, to zdecyduj się na analizę kolorystyczną online.